Cześć, z tej strony Jakub Card, a dzisiaj sobie przeprowadzimy analizę nietechniczną i spróbujemy się dowiedzieć, czy Bitcoin leci w górę, czy jednak w dół. Zapraszam do oglądania. Jednak pierwsze przeanalizujmy sobie czynniki, które mogą wpłynąć na cenę Bitcoina w dosyć negatywny sposób. Napływające dane makroekonomiczne z U S A mogą znacznie wpłynąć na nastroje na rynku. Rośnie szansa, że tak długo oczekiwane odbicie w kryptowalutach oraz samych akcjach w tym roku może zmienić się jednak na rynek niedźwiedzi. Przykładowo Bitcoin w samym styczniu odnotował prawie czterdziestoprocentowe wzrosty. Ale jednak jak widzimy, luty może nas mocno rozczarować. Jak sami wiecie, dużo zależy od stanu gospodarki w U S A. Czy stopy procentowe będą, tak jak zakłada się, stopniowo zmniejszane. Ale jeśli byśmy zobaczyli spadki, to następnym poziomem testującym są okolice od dwudziestu do dwudziestu jeden tysięcy dolarów. Jak już wspomniałem, wiele zależy od wyników danych na indeksie cen towarów i usług konsumpcyjnych. Za sam styczeń będą one publikowane dopiero czternastego lutego. Jeśli wykażą one, że inflacja spowalnia mniej niż oczekiwano lub nawet zakłóci się sam ten trend spadkowy, wyniki mogą przynieść korzyści dolarowi amerykańskiemu, ale jednocześnie negatywnie wpłynąć na sam rynek kryptowalut. Ale już przechodząc do samego Bitcoina, wiele osób w całej otoczce bessy wyczekuje na jeszcze jeden mocny, zdecydowany i konkretny zjazd, gdzie wszyscy będą się chcieli załadować. Czyli z samych takich informacji, które możemy wyczytać na Twitterze, wiemy, że ludzie, którzy są za rynkiem niedźwiedzia, dalej trzymają stablecoiny i trzymają gotówkę na czas większego spadku. A jednak dane pokazują, że byki się nie wyprzedają. W mojej opinii jeszcze trochę będziemy sobie latać między dwudziestoma trzema do poziomu dwudziestu czterech, odbicie do dwudziestu dwóch i se będziemy tak latać. Ja bym wyczekiwał zdecydowanego ruchu, bo jeśli się okaże, że bariera dwudziestu jeden, dwudziestu tysięcy zostanie przebita i tam zostaniemy, możemy się spodziewać mega zjazdu. A co się wydarzy, to na pewno czas pokaże. Przede wszystkim, tak jak wspomniałem, musimy wyczekiwać tego czternastego lutego i od tego będzie bardzo wiele zależało. Dajcie znać, jakie są wasze predykcje na przyszłe wzrosty lub spadki Bitcoina. Koniecznie się podzielcie nimi w komentarzu. Ja was zachęcam do obejrzenia innych odcinków. Linki do giełd macie w opisie. Na razie, cześć.